Pani dyrektor, mówiąc o patronie szkoły, nie wzięła pod uwagę, że on się tutaj zjawi. Przed wami sam król.
Ja, królewski sekretarz, będę dziś wyrazicielem stanowiska władcy. Król jest dumny, że może być patronem takiej szkoły. Pamiętajcie, że czasy ostatnich Piastów stanowiły ważny okres w dziejach oświaty. Panowie krakowscy przekonali władcę do utworzenia akademii i choć po jego śmierci dzieła zaprzestano, to jednak uczelnia odrodziła się, stając się szerzycielką nauki i kultury w Europie. Następcy Kazimierza Wielkiego rozumieli, jak ważne jest wykształcenie w życiu narodu i ci, którzy je niosą. Jednym z najważniejszych dokonań oświecenia było utworzenie Komisji Edukacji Narodowej. Jej inicjatorem był król Stanisław August Poniatowski, a działaczami Hugo Kołłątaj, książę Adam Kazimierz Czartoryski, Ignacy Potocki, Andrzej Zamoyski, Grzegorz Piramowicz.
Dzień dobry, przepraszam pana. E, Pani dyrektor prosiła, żeby panu przekazać, że e, rodzice nie wyrażają zgody na publikację e, filmów Przygody Horsów, także proszę nie umieszczać tego nigdzie w internecie, dobrze? Bo e, rodzice nie życzą sobie, jest to.
Pierwszy z nich przeprowadził wtedy reformę szkolnictwa wyższego i Akademii Krakowskiej.
Ale żeby tego nie umieszczać w ogóle w mediach.
Do szkół elementarnych dopuszczono dziewczęta. Językiem wykładowym zamiast łaciny stał się język polski. Komisja wprowadziła także nowe programy nauczania i nowe podręczniki. W dniu czternastego października obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej. To okazja do podziękowania nauczycielom za ich codzienną pracę i wysiłek wkładany w kształcenie i wychowywanie dzieci i młodzieży. Niech mi będzie wolno z serca Wam podziękować.